Pierdolę.
Wygrał się wybory, czy no?
Słucham?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Moje nazwisko Janusz Stefaniak, proszę panią, ja dzwonię z Telekomunikacji Polskiej. Przepraszam, że dzwonię tak późno, no ale akurat wiem, do kogo dzwonię, dlatego kierownik kazał dzwonić, jest awaria na linii i, i, i po prostu chciałbym, żeby pani mi poświęciła chwilę czasu, ponieważ chciałbym dzisiaj wam zablokować ten telefon, a rano przyjedzie telekomunikacja, ponieważ ktoś jest podłączony pod waszą linię, wie pani?
Tak, i co?
No i potrzebowałbym, potrzebowałbym, wie pan, z kim, czy ja mam, z kim ja mam przyjemność? Dobry wieczór, bo Janusz Stefaniak z tej strony.
Tak, witam.
Czy to pan Franciszek Sitko?
Tak.
E, przegrał pan wybory, tak na wstępie powiem, tak?
Tak.
No kurde, trochę szkoda, powiem panu, głosowałem ja i znajomi, ale to już na, na marginesie. E, wie pan co? Chciałbym, chciałbym, żeby pan mi po prostu pomógł, jak pan ma w domu jakiś, nie wiem, wie pan co, no bo ja mam takie decybele, nie wiem, czy pan się orientuje w tym. Chciałbym po prostu, żeby, żeby ten telefon odłączyć, musi mi pan narobić hałasu do, do słuchawki, wie pan, w sensie takim, że potrzebowałbym, żeby pan wziął, nie wiem, no metalowy garnek z łyżką, obojętnie, no to, to trwa raptem dziesięć sekund, jest coś podłączony na linii, bo u nas tutaj jest jakaś awaria, kierownik nas wezwał, no i akurat awaria też jest u pana i trzeba ten telefon odłączyć, wie pan.
No i co zrobić?
Proszę pana, potrzebowałbym, żeby pan wziął łyżkę i garnek metalowy i przynajmniej przez dziesięć sekund robił mi hałas do słuchawki, czyli stukając ten garnek, ja te decybele mi się podnoszą tutaj do czternastu przecinek trzy. Ja...
A jak pan wyłączy mój telefon, to nie załatwi pan sprawy.
Właśnie, proszę pana, gdybym mógł tak zrobić, nie budziłbym pana o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście.
Dobra. Niech pan poczeka.
Roman, weź kable, od razu podłączymy. Tutaj zadzwonimy, żeby... Kurde, w końcu dozwoniliśmy się do naszego burmistrza. No.
Coś takiego będzie dobre?
Będzie, proszę pana, dobre. Niech pan wie pan co, ja bym jeszcze tylko... Ja się nazywam Janusz Stefaniak, niech pan mi powie, pan Franciszek Sitko, tak?
Dobra, to już ustaliliśmy.
Dokładnie. I prosiłbym, proszę Marek, kable, kable, kable. Ja tylko po prostu tak dla potwierdzenia. Proszę pana, na mój znak, no dziesięć piętnaście sekund maksymalnie prosiłbym o, o ten hałas do tej słuchawki. Tylko taki w miarę mocny, dobrze?
Dobra.
No, masz już kable gotowe? Tak. Raz, dwa, trzy.
Ale napierdala, ty. Proszę pana, minimalnie, delikatnie, żeby ten, żeby ten stuk było słychać. Minimalnie, delikatnie, minimalnie. Stuka nasz burmistrz, Franciszek Sipko. <laughs> Halo?
Tak.
No powiem panu, kurde, trochę mało tego hałasu.
Wie pan co, dajmy sobie spokój. Nie mam nastroju do takich eksperymentów. Zróbcie sobie coś tam technicznie.
No, wie pan co, no chyba, chyba będziemy musieli tak zrobić, no bo ja myślę, że tu w dwudziestym pierwszym wieku nie pomoże łyż, łyżka z garkiem metalowym, żeby telefon naprawić.
No więc właśnie, zajmijcie się technicznie sprawą.
No właśnie, jak pan tak, jak wie pan co, jak pan tak rozwiązywał problemy miasta, jak, jak, jak problemy tego telefonu, to ja miastu współczuję, wie pan? Dobranoc panu życzę.